Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym nagraniu. Jednocześnie zapraszam Was do obejrzenia rozmowy ze mną w studio V T V na YouTubie. Link do tego spotkania umieściłam w komentarzu. Jest to pierwsze nagranie z kilku spotkań, które się odbędą na tym kanale. Także serdecznie zapraszam wszystkich. Kochani, im bardziej żyję w poddaniu i świadomym prowadzeniu, tym bardziej czuję i widzę, jak bardzo zmienia to moje życie. Zmienia moje życie na coraz lżejsze, pozbawione jakichkolwiek wątpliwości, obaw, pozbawione zbędnego zastanawiania się nad sensem spraw codziennych. Im bardziej jestem zanurzona w tej miłości, tym bardziej jestem prowadzona w tym życiu, którego elementy zazębiają się tak naprawdę w jedną niesamowicie piękną całość. Im bardziej żyję według zasady ty prowadź, tym bardziej płynę w tym życiu na fali zaufania, w ufności właśnie, że wszystko jest właściwe i nigdy jeszcze nie zawiodłam się, oddając prowadzenie swojego życia najwyższej miłości, której odkrycie, przypomnienie sobie jej istnienia, dotknięcie jej sprawia mi największą radość, radość istnienia. Trauma to dość popularne słowo w czasach, w których coraz bardziej odsłaniana jest zasłona iluzji i coraz więcej z nas żyjących na tej planecie otwiera się na nowe, a właściwie istniejące od zawsze nasze oblicze, lecz zapomniane przez nas tak bardzo. Pobawiliśmy się w przeróżne doświadczenia, ale nadszedł czas przebudzenia. Czas przejawiania się na nowo miłości na ziemi. I zapragnęliśmy być aktywnymi uczestnikami nowego świata, lecz odczuwamy blokady, które są wynikową naszych wcześniejszych doświadczeń.
Pragniemy się ich pozbyć, ponieważ czujemy, jak znacząco wpływają one na nasze próby doświadczania czegoś głębszego, czego zapragnęliśmy doświadczyć, a co nagle się okazuje, że przychodzi nam z ogromnym trudem. Jest oczywiście wiele sposobów na uwolnienie traum. Świat ma dla nas wiele propozycji w tym temacie i brniesz w nie w nieświadomości, że nic, żadna metoda nie jest w stanie ich uwolnić na zawsze, jak tylko miłość. Dotyk miłości, dotyk tego piękna, w którym zanurzając każdą ciemność, pozwalasz jej stać się światłem. Inne metody mogą dać jedynie ułudę szczęścia, ale wiedz, że jeśli nie dotarło tam światło, jest to tylko iluzoryczne tak naprawdę i chwilowe. Pozornie trauma się uwalnia, ty czujesz się lepiej, ale nagle przejawiają się inne, jedna po drugiej i zapewniam cię, że gdybyś chciał uwolnić je wszystkie w ten sposób, nie wystarczy ci na to życia, a nawet wielu żyć. Z mojego doświadczenia, zanurzając się w przestrzeni serca, która jest centrum wszystkiego, centrum, w którym zawarta jest cała prawda, sprawiasz, że to, co najistotniejsze dla ciebie, czyli miłość, z której powstałeś i którą jesteś, zaczyna rozprzestrzeniać się po twoim ciele, twojej duszy, twoim umyśle, po całym twoim jestestwie, ukochując po drodze każdy ból, którego doświadczyłeś. Nikt nie jest w stanie rozpuścić twojego bólu jak tylko miłość. Zanurzając się coraz częściej i częściej sprawiasz, że rozprzestrzeniająca się miłość sama rozpuszcza wszystko to, co już nie pasuje do majestatycznego oblicza miłości. Stopniowo, powoli, ale samoistnie rozpuszcza każdy ból, każde cierpienie w tobie zapisane. Robi to sama, uwalniając cię stopniowo z twojego ciężaru. Ciężaru, który nosiłeś tak długo.
I będzie przejawiać ten proces w Twoim życiu poprzez doświadczenia, a Ty tylko zaufaj, słuchaj, czuj sercem, zrozum te symptomy uwalniania, które są stawiane na Twojej drodze i z zaufaniem płyń w tym procesie w pewności, że wszystko jest dobrze. Nie musisz nic robić, tylko zanurzaj się w tej miłości. Nie zastanawiaj się nad niczym, tylko otulaj się tym bezpiecznym kocykiem, który sprawi, że coraz bardziej zaczniesz odczuwać cudowne, wypełniające każdy zakamarek Twojego istnienia ciepło. Zaczniesz stawać się coraz lżejszy i lżejszy, a warstwy cebuli, jakimi się poprzykrywałeś, zaczną znikać. To cudowny proces, który da Ci tyle radości, tyle szczęścia, ponieważ nagle zaczniesz odczuwać upragnioną lekkość. A ciężar, z którym do tej pory się zmagałeś, zacznie znikać, tak po prostu, bez zbędnego uzasadnienia. Jedynym uzasadnieniem będzie pojawienie się miłości w Twoim sercu, a właściwie rozpalenie jej na nowo. Nie zostałeś stworzony po to, aby musieć czerpać z zewnątrz. Twoja prawda jest w Tobie. Zostaw zabawki, którymi bawiłeś się do tej pory, ponieważ ich czas się skończył. Nastaje czas prawdy, w której zanurzamy się wszyscy, którzy pragniemy zmienić siebie i losy naszego wspólnego świata. Pozdrawiam Was, kochani, i życzę cudownego dnia oraz tych kolejnych nadchodzących.